Zapraszam was na oczywiście ostatnie słowa wuja i zakończenie. Naprawdę mi przykro, bo to był mój uwielbiony youtuber Bociek L S.
Wuja, no, trzymaj się tam. Zaraz za tobą pojadę do szpitala. Wszystko będzie dobrze, nie martw się o nic.
Słuchaj no, młody, to już chyba nadszedł mój czas. Mam nadzieję, że poradzisz sobie sam na gospodarce. Bo ja już chyba nie dam rady. Ziemia człowieka wydała i ziemia człowieka zje. Ale za to trzeba ją wielbić.
Saturacja spada, proszę się odsunąć. Reanimacja.
Ja trzymam kciuki. Trzymam kciuki za wuja.
Wielkie plany i marzenia nagle prysły w sercu twym. Wakacyjna ta przygoda tak skończyła właśnie się, jak w strumieniu bystra woda
I słowa Boćka L S prosto od niego.
odpłynęła z prądem gdzieś. Wakacyjna ta przygoda tak skończyła właśnie się, jak w strumieniu bystra woda odpłynęła z prądem gdzieś.
Tak się zakończył drugi sezon Boćka L S.
Chciałbym wam wszystkim widzom podziękować za oglądanie tego mini
Zaraz obejrzymy Sezonu pierwszego zakończenie.
Serialu. To był dla mnie zaszczyt widzieć was tylu w każde piątkowe popołudnie i ogromna radość, że moja seria wam się podoba. Czas na przerwę, gdyż wysiłek wkładany w te odcinki był ogromny, a bardzo mi zależy, by poziom moich filmów był jak najwyższy, lepsza jakość, nie ilość. A czy wrócimy w kolejne wakacje? No cóż, zobaczymy.
Na pewno wróci. A teraz zobaczmy pierwszy sezon.
Cześć, witajcie. Dzisiaj już ostatnie zaklejanie elementów przed malowaniem. Malujemy tak jak stoi i napęd osobno.
No i młody kończy robotę, wieczór idzie. Piękne niebo dzisiaj, czerwone znaczy się zmiana pogody idzie. I jakbym tak gdzieś syrenę strażacką słyszał w oddali. No dalej, wysiadaj i bierzemy się za załadunek na wóz tych bron, bo zaraz będzie całkiem ciemno.
Dobra, wuja, bez paniki, zdążymy bez problemu. To będzie szybka akcja.
A tu co się kurde dzieje? Patrz, straże jadą na sygnale.
No coś się stało. Antek pewno będzie wiedział.
Tam się coś dymi na wiosce, poli się coś.
Dawaj, zaraz pojedziemy zobaczyć. Antek, co się dzieje? Gdzie ta straż jechała?
Edek się poli, stodoła w ogniu. Młody już poleciał, a ja biorę Zetora i beczkowóz i jadę też, nie ma czasu.
No patrz wuja, ale jajca hehe.
Z czego się cieszysz, durniu? To, że Edek mój wróg, nie znaczy, że ma się mu cały dorobek życia spalić. Odczepiaj szybko wóz i pełnym gazem leć po nasz beczkowóz i wodą napełniaj. Trzeba mu pomóc.
Hej, drodzy widzowie, chciałbym wam bardzo podziękować za to, że oglądaliście tę serię. To już ostatni odcinek tego sezonu, kto wie, może nie ostatni tej serii. To moje pożegnanie z grą Farming Simulator dziewiętnaście. To była fenomenalna gra. Ostatni raz tak świetnie bawiłem się w jeszcze L S trzynaście. Cieszę się, że ta gra nadal się rozwija. Powstają polskie modyfikacje, które uwielbiam w tej grze. Zawsze mogę sobie odtwarzać w grze coś, co pamiętam z dzieciństwa, ze starych książek, filmów, kronik filmowych. To super zabawa, która mimo tego, że na karku już trzydzieści lat, nadal mam taką samą frajdę jak ponad piętnaście lat temu, gdy zaczynałem przygodę z symulatorami rolniczymi.
Oglądając, subskrybując, lajkując i komentując te odcinki, za każdym razem dajecie mi potężnego kopa do tego, by robić to nadal. I chcę to robić, dopóki będę miał na to czas. Chciałbym też podziękować wszystkim, którzy pomagali mi w realizacji tych odcinków. A że było ich bardzo dużo, nie chcę wymieniać każdego po kolei, bo boję się kogoś pominąć i żeby nie czuli się pominięci. Dziękuję jeszcze raz wszystkim tym, którzy pomogli w realizacji serii i musieli znosić moje użeranie się o różne modyfikacje, przeróbki, utwory potrzebne do realizacji serii. W głowie mam mnóstwo pomysłów, niestety ogranicza mnie bardzo mała ilość czasu. Dlatego też chcę robić jak najlepszy jakościowo materiał, kosztem mniejszej ilości odcinków. Mam nadzieję, że to rozumiecie. I liczę, że gdy tylko pojawi się kolejna seria na kanale, to nie zawiedziecie i również będziecie ją oglądać. Z mojej strony dołożę wszelkich starań, by kolejna seria była jeszcze ciekawsza i jeszcze bardziej dopracowana względem tej. Jeszcze raz dziękuję. Pozdrawiam, Bociek L S.
A, a ciekawe, czy było coś takiego w L S trzynaście. Chyba nie było zakończenia.
Spojrzeć na ogród.
Ale ta jego szóstka to piękna.
A jeszcze porabianie od rana w oborze robię, aby przyczepę wczoraj.
To na tyle z dzisiejszego materiału.
Cześć.
Zrobię tylko screena i wrzucam materiał.
No i co, file?